Growing triremes.
Poszedł. Wolę tego nie ruszyć.
If we don't stay low, those things will murder us.
Ło! Coś mnie tam zabiło. Po cichutku trzeba. Ło!
If we don't stay low, those things will murder us.
Wow! Ale masakra, trzeba to przebiec, tak myślę. Zamiast się bawić. Oni tak mnie widzą, wiedzą już o mnie i tak, no rusz się.
If we don't stay low, those things will murder us.
No jak wy takiego cela macie? Głupki, głupie, no. Dobra, co ja mam z tym zrobić teraz? <clears throat> Potrzebuję na ten statek się dostać. Co to robi w ogóle? Aha, to odwraca, obraca, rozumiem. Na tą stronę daj. O, dobrze jest. Jeszcze kawałeczek. Jeszcze kawałeczek ekstra. Hop.
Be careful with this body, Sareth. I've got uses in mind for it, you know.
Podoba mi się, jak tutaj trzeba czasami kombinować.
Careful now. These are tight corridors for fighting in.
Stop right there, or it gets ugly.
O, zobaczył mnie. Na razie to już po tobie, gościu. Cię dorwałem moimi sztylecikami. Koniec z tobą. <clears throat> Zapisano grę.
3 bells left on our watch. Quit your bitching. It's an easy enough duty. If I didn't bitch, how would you know it was?
Oni gdzieś tam za drzwiami są.
Did I hear something?
Pieczona żeberka, to jest jedzenie, to ja mam go dużo. Gdzie oni są? Nade mną. Co tu się stało? Dobra. Tam coś jest za tymi skrzyniami.
What was that?
Tak mi się wydawało. 7. O! Koleś idzie.
Did I hear something? You won't make it.
Dobra, koniec. Koniec dla ciebie oczywiście. Jep. Dobra, mieczem cię. Wykończymy. Jep. Przez łeb.
Right there, or it gets ugly.
O, kryt mi wszedł, a nie trafiłem. No i dobij go, dobij go. Bah! Ale to jest fajne.
It's not nice to go through other people's things. Birds of a feather, aren't we?
Daj mi spokój, babko. Się troszkę zbyt pyskata zrobiliśmy. Trzeba tych skrzyń się pozbyć, bo za nimi coś jest. No nie mogę tego przesunąć. To to wiadomo. To by się przydało odsunąć. Tam coś jest, no dobra. <clears throat> Wygląda na to, że nie ma opcji, żeby tam wejść. Wejdziemy tu na górę. Zjem sobie 3, 4, 5. Nic. <clears throat> W tych skrzyniach zapasy powinny być, a jest mikstura zdrowia. Może na dół poleciało po prostu. Jakieś żeberka. Upieczone żeberka. Co tu jest? Jakby tu był gość, można by to na niego zrzucić, nie? Ale tego nie zrobiłem, bo o tym nie pomyślałem. Moment. Jestem tu na górze, teraz muszę gdzieś iść, nie? Tu byłem. Tu może mam iść. Nie, no stąd przylazłem tak w ogóle. Kurde, no. Chwila. <clears throat> Zastanówmy się. No tu mogę iść. Aha, tu mogę wyjść wyżej kawałek, tak? Nie, to jestem w tym samym miejscu. Chyba. Tak to wygląda, no. To bez sensu. Pomyślmy. Co tu się... Coś tu można wykombinować. Za tym coś jest na stówę, może to można rozwalić. No kurde, bo tu coś jest, no. No dobra, nieważne. Albo grafika się buguje. A tu coś są jakieś drzwi. O właśnie, klucza potrzebowałem i mam. No to maszynka. Sobie pozbieramy. Coś do rzucania. Racja żywnościowa. Co to jest? Pierścień magicznej światłości. Czy tam świetlności, tak? Gdzie to jest? Tutaj. Dodaję 10 many. O, no nie wiem, czy wolę krytykala, czy manę. Many chyba mam pod dostatkiem, tej 50. Mam 3 punkty, a potrzebuję 6, żeby móc mieć to trafienie krytyczne i tego wakizashi nagów móc używać. Czyli zobaczymy, jak ten miecz ucznia też będzie wyglądał.
Ever since we had The last words of the prophecy of the demon Messiah are coming true as we speak.
<laughs> Mesjasz demonów wkrótce się spełniają. Właśnie się spełniają.
10 centuries, and that is all.
To są ci goście, co o tym mówią, nie wiem. Są jakieś mikstury kolejne, z których nie potrzebuję na razie korzystać. O, co to jest? Są jacyś magowie, o Boże. Jeszcze jeden. Kolom ognia tu we mnie ciska. Już umarłeś? Umarł. Te krytykale mi teraz dość często wchodzą. Ale z nich nic nie wypada, to biednie. Ale fajnie, że wreszcie jakiś nowy przeciwnik. Tutaj to zaczynało powoli wiać nudą. W sumie cały czas w kółko. Albo miecznicy, albo łucznicy. No. No.
Hey! You! Free me! Free me!
Jak mam cię uwolnić? Ty...
That's an odd cargo they have in these cages. I wonder what would happen if they got loose.
Jakiś gnomie. Nie gnomie, to są takie trole. No, zła decyzja.
Intruder!
To ci powiem, że zła. Zdecydowanie. Adrenalina! Martwy.
What was that?
Dzień dobry.
You won't.
Blargch. Mam kluczyk już, tak? Zdobyłem jakiś klucz. Może to jakoś inaczej trzeba ich uwolnić.
Don't move, buddy.
Co to było, gość? Co ty żeś narobił najlepszego? Ło! Ten jak tu blokuje. Bla, bla, no dawaj, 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 no ho. Uchyl się przed tym. Ha, ja go napierdzielam. Yeah, <laughs> haha, to była walka. Tu nic nie mogę zrobić, to jakaś dźwignia musi być od otworzenia ich. Ciasto. To wszystko mi mało życia odnawia. To jeszcze coś mamy. Zwój kuli ognistej, zwój skucia lodem. Fajnie. Musiałem to trochę uporządkować, bo mi się tu bałagan zaczyna robić. To kiedy indziej. To jest tak, tu na górę chyba muszę iść, tak? Hopla. Długi miecz. O, lepszy długi miecz niż krótki, nie? Hak. Obrażenia plus 3, a długi miecz? Plus 3, dobra, też. O! Być albo nie być. O, to jest, zagrajmy.
A, nie chcę żadnego suchara mówić. Do tej podniesionej kości. No, chciałbym ich wypuścić, mam ten klucz, no. God damn it. Ciekaw jestem, jak ten miecz się będzie sprawował. Ile on ma? Plus 3. To pewnie jak ten hak. Tam są jakieś buteleczki, no. Dobra, nieważne. Może gdzieś dalej coś będzie, żeby ich wypuścić. Mam nadzieję, że ten miecz ucznia znajdę. A tu był potrzebny ten klucz, dobra. Tutaj czysto. Tu na górę. Bardzo proszę. Hop.
Did I hear? Hey,
O, tu jest. Długi miecz! Długi miecz! Oj, tarczą się zasłonił. Długi miecz. Długi miecz. Długi miecz. Długi miecz. I wykończenie długim mieczem. Ładnie. Jakaś tarcza. O, taka sama jak ta. Tylko że nazwę inną ma. O. Są jakieś skrzynie. Co tu mamy? Pieczone kurczę. Kurcze pieczone. A teraz będziemy mogli znowu jedzenie zbierać.
don't try to run.
No, to są na balistach goście. O, leci kolejny, ostrożnie. Sztyletami z nimi sobie powalczę. O, adrenalina, jep. Ale zajebiste te animacje są. Dostał? W szyję dostał chyba, jep. Zresztą przywaliłem. Tamten tu poleciał i też zginął. Ale tak ekstra te animacje walki tymi sztyletami są, po prostu są niesamowite, no. Co tu jest? Elficki łuk. A, tu go mam. O, obrażenia plus 5 o 3% zwiększa krity. Lepsze od tego. Mogę sobie tu z balisty strzelić. Wow. Fajnie to się wszystko rozpada. Dobra.
Don't try to run.
Don't try to run, to ja do ciebie to powinienem mówić, gościu, nie do mnie. Na razie. A, mam 5 punktów. Dalej krytycznych umiejętności, co nie mogę wziąć. W sumie czy potrzebuję tego? Nie potrzebuję. Przecież nie, to jest lepsze. Jeszcze o 2% zwiększa szanse na zadania criticala. No, tu są balisty od strony morza, ale ekstra grafika, no. Super, jak na silnik Source to jest naprawdę bardzo dobrze. To wcale nie jest nowa gra.
Co my tu mamy? Czyżby miecz ucznia? Nowe wytyczne. Usuń wszelkie zagrożenia na nabrzeżu i na mostku. Lenna nie ruszy się z miejsca, dopóki nie będzie bezpieczna. Mam miecz ucznia. I co on ma? Wow! Obrażenia plus 5. Ale będzie teraz napierdzielanie. Będzie hardcore. Teraz dawać mi tu kogokolwiek. To jest skrzynia jeszcze. Ale tam będę młócił zaraz. Zjemy sobie te racje. W sumie lepiej ich jeść, skoro ich tyle znajduję, nie? Zamiast spela używać. Dodge. A, wyjebałem. Ho, ho, dwóch zabiło. No co, no chodź. O, laską mnie uderzył, myśli, że jest cwany. Wypierdala! O, adrenalina. Ho, ho, ho! Ale się zakrwawił, gościu. Jedziemy sztyletami. Hop, hop, oj, ostrożnie. Potrzebuję się uleczyć. No dawaj, zobaczymy, czy się przy tym obronisz. Tyle tych ciosów ci wymierzam. Nie obronił się. Tam jest kolejny. A, ty uciekasz. Bum. Ha. Żyjesz?
The approach should be clear.
Już nie. Haha.
Your pretty little friend can come on board without becoming a pretty little pincushion.
Dobra, teraz tak. No to tego nie potrzebuję w takim razie wziąć, bo wolę plus 5 obrażeń mieć.
I'll just lower the pretty little gangplank then.
Sareth.
Ten uroczy trapik, Boże. Zwłoki sobie wyrzucimy, może jak się da. Uda się? Hop. Poszły. <laughs> Fajnie to wygląda. Ten uroczy trapik spuszczę. To można tym rzucać. Moment, teraz tak, przyjrzyjmy się umiejętnościom. Wszystkie ataki broni mają plus 2 do obrażeń, ale to może musi być mocne, ale to potrzebuję łuk na maksa rozwinąć, bo to tak nie, to mogę też to na maksa. Będę miał tak, przełamanie ze zasłony. Czasem pozwala lawinie ciosów przełamać paradę wroga. Cios wyskoku. Potężny atak, który spowoduje utratę równowagi. Wirujący. Postać wiruje, atakując równocześnie kilku wrogów, większość z nich zabijając na miejscu. Przykucnięcie plus adrenalina plus potężny cios. Nie, nie będziemy się tak bawić. Sanktuarium. Tworzy magiczną tarczę, która na krótki czas osłoni cię przed atakami broniami, magicznymi pociskami. Tu mam różne rzeczy. <clears throat> Więcej many na razie nie potrzebuję. Wytrzymałość. O, to będzie... Wytrzymałość sobie weźmiemy. I dzięki wytrzymałości będę mógł teraz tą kolczugę wziąć. 40 many wystarczy. Tą buteleczkę sobie weźmiemy. A, stłukłem ją. To rzeczywiście można tłuc niektóre rzeczy. Ten mieczyk jest ekstra, po prostu super. Dobra, idziemy ten trapik sobie spuścić, tak? Tu nic nie ma, naprawdę? Nie, coś tu jest. Racja z żywnością. Nie można tego poprzecinać. Tu wolę nie schodzić. No bo trzeba się za tym rozejrzeć.